Piękna pogoda, piękne stroje i przepiękna polska tradycja narodowa. A to wszystko w pewnym ważnym celu.
Będziemy tańczyć poloneza.
I rzeczywiście dziś na boisku Szkoły Podstawowej nr 9 w Mysłowicach poloneza tańczyli wszyscy uczniowie. Uroczysty charakter wydarzenia podkreślały stroje, odświętne ubrania i biało-czerwone kotyliony. Na początku taneczną tradycję kultywowały starsze dzieci, a młodsze z zaciekawieniem wyglądały przez okna. To właśnie wtedy narodził się pomysł, by do wspólnego tańca dołączyć także maluchy.
Nasze koleżanki polonistki i historyczki 3 lata temu zainicjowały właśnie to i z klasy starsze zaczynały tego poloneza, a od 2 lat dołączyliśmy również my z maluszkami.
Katarzyna Zdun wraz z Elżbietą Nowakowską przygotowywały najmłodszych do tego wydarzenia.
Zbiera się tu parę klas, jedna albo dwie i ćwiczymy, a później pod koniec jest jedna próba generalna i tańczymy.
Całe wydarzenie ma wyraźny cel wychowawczy i symboliczny.
Właśnie przez odtańczenie tego poloneza pokazujemy dzieciom pewne wartości patriotyczne i uczymy szacunku do naszej polskiej historii.
2 maja święto flagi Rzeczypospolitej, 3 maja oczywiście święto związane z uchwaleniem konstytucji, pierwszej w Europie, drugiej na świecie. To niezwykle istotne, aby pamiętać o naszej historii, o tradycji, kultywować to.
Był też czas na kilka informacji na temat naszych świąt narodowych, jak i na wspólne zdjęcia. Zobaczcie, jak pięknie im to wyszło.